O tym filmie, który Sylwek nagrał, o tym zainteresowaniu, o tym, co Konop naświetlił, o Boxdelu, o Dubielu, o Stuu, o tym, co tam miało miejsce.
No, myślę, że większa afera jest, no to nie była taka duża afera, ale kurwa to, że... Słuchajcie, nikt nie docenia wagi tego, znaczy doceniają to ludzie, ale nie zdają sobie sprawy. Ja to kurwa wiedziałem, że to, jest, to było dwa tygodnie przed wyborami, czy trzy. Ja nie, to chyba, to nie było specjalnie, nie wątpię, żeby Sylwek to tak zaplanował, ale kurwa, że premier to nagrał i gadał o Boxdelu, kurwa, że go złapią pedofila i ja pierdolę. No to ja do...
No grube w chuj.
Stary, to ja do Boxdela napisałem, bo aż mi kurwa coś skręciło.
No.
Mówię, co jest do kurwy nędzy, za dużo już tego jest, nie?
No.
I uważam, że afera dużo bardziej rozdmuchana niż rzeczywiście. Ja słyszałem, że Stuu w ogóle nie będzie żadnej kurwa ekstradycji.
Nie, on teraz ma chyba dozór elektroniczny, tą opaskę mu wdupili i se siedzi na chacie i tyle.
Ale to była jakaś decyzja, czy to tak domysły i plotki, bo...
Nie no, bo on, nie, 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 było, że on jakby w areszcie tam chyba miał być, ale mu wpierdolili ten dozór, chyba za kaucją wyszedł czy coś.
Mhm. Bo ja to pamiętam, że tam w lutym miały być tak.
No i decyzja o ekstradycji miała być w lutym, ale na razie nie ma informacji.
Na razie jest cisza.
I co? I czy, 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 no dla mnie tak, Dubiela kurwa nigdy nie lubiłem. My się zawsze, no wiesz jaki jest Marcin, no. No jaki chujek, no.
No wiem, jaki jest Marcin.
No ale nie jest P D F-em, no.
Nie wiem.
No nie wiem, no ty nie powiesz, nie powiesz, ale z tego co widziałem, no to kurwa, no to nie.
A to, to nie, nie wiem, no bo...
I, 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 i co, Boxdel, Boxdel, a ten Stuu, no to jakiś pierdolnięty te wiadomości, no to, to, to nie wiem, no ale ja, ja go kurwa nigdy, znaczy ja...
Inaczej, no mnie to zaskoczyło. Inaczej, mi się zawsze wydawało, że... No. No dobra, no ale to... Też jesteś długo w branży, no to słyszałeś na pewno te plotki, że tu o, Stewart i Dubiel to se telefanek ruchają i w ogóle. Oni się tym chwalili. Tylko no nie wspominali, że mogą być też bardzo, bardzo młode. No i teraz pytanie. Jak Stuu z Dubielem mega blisko się ze sobą trzymali, no i masz te głosówki Dubiela, gdzie on mówił, o moja czternastka z Jaworzna, wpadaj, zabawimy się ją.
No tak. No ale to jakby to, to mnie nie przekonuje, nie?
I myślisz, że nie przekonuje cię to.
Nie, to nie.
Na tyle, na ile go znasz.
Znaczy nie, nie brzmi to fajnie, ale to mnie nie przekonuje.
Git. No ja nie, nie, nie znam aż tak Marcina, nie? Więc ciężko mi powiedzieć.
Nie no, Marcin, to nie jest kurwa, ja, słuchaj, ja, ja z nim trenuję, ja z nim gadam, to nie jest jakiś człowiek, którego uwielbiasz, no on mnie tam kurwa śmieje się ze mnie, dopierdala mi, ja jemu się wyzywamy tam od C-wordów i tak dalej.
Dużo osób, które go zna blisko.
I dalej go jakieś, nie, nie jestem jego, kumplujemy się tak po prostu, ale kurwa, czy, czy za mocno dostał?
No.
Teraz jak patrzę, ten, że on wszędzie ma te komentarze, no to on i Boxdel, no to trochę za mocno moim zdaniem.
Mm.
Czy taki był zamiar Sylwestra? Czy kurwa, no, wrzucając ich do filmu razem ze Stuu, można było się tego spodziewać troszkę.
Tak.
No. I to, i to tyle. Ale ja kurwa nie to, że ja ich że, że bronię, że są niewinni, bo ja nie znam całej sprawy. Jeżeli to, jeżeli to była cała sprawa, to mnie nie przekonuje i tyle. O.
Mhm.
Ale to jeżeli tak ciśniesz Stanowskiego, że on tam drąży, wrzuca jakieś informacje i cię to wkurwia, no bo widać po reakcji, to te materiały z Pandory, na przykład Wardęgi materiał, który był jako pierwszy, też tak oceniasz, że to
Znaczy jedna
Chyba dobrze, że to o Stewarcie wyszło,
jest takie...
rzecz, jedna rzecz.
nie?
Yy, Trochę nie wierzę w to, że Sylwek, jak Sylwek mówił, że on nie spodziewał się, że umieszczenie Boxdela w tym materiale będzie miało dla niego takie negatywne konsekwencje.
No, oczywiście, że wiedział, no.
Że, no, no, no come on, jakby no wrzucił go na równi, znaczy może nie na równi, ale w tym samym materiale i wie jak, on, Sylwek wie, jak działają ludzie, jak odbierają materiały i tak, że oni na, na te niuanse nie patrzą, kurwa, za bardzo i że to odbiorą jako znak równości, niemalże, bo to niemalże znak równości tam był między nimi wszystkimi, nie?
No był niby oddzielny rozdział, ale...
Ale wiesz jak,
W jednym materiale koło siebie.
Ale no.
wiesz jak jest, no.
Tak.
Ogólnie jakby to był jakiś osobny materiał albo coś, no na pewno dało się to inaczej rozegrać, no. A tak to przypierdoliło tak mocno, że <laughs> o człowieku, że kurwa Morawiecki zaczął o Dubielu coś gadać, kurwa.
No dobra, ale uważasz, że o, o Buxtonie zaczęli ten minister.
Ale wiecie co, Morawiecki, kurwa, moim zdaniem czuł, że nie będzie już premierem i że chciał się do frików po prostu wbić, kurwa.
<laughs> Tak,
<laughs> Mogło,
I dlatego
to jest...
mogło tak być.
zaczął dymić, kurwa, do Dubiela i że teraz, teraz Morawiecki wkurwiony siedzi w tych, w tych mieszkaniach tam na słupa i się zastanawia się, co źle zrobił, że go nie wzięli. A po... <laughs>
Sprytny Morawiecki.
Że Rozpara nie zadzwonił z ofertą.
No, ale może, może kiedyś.
Dobra, ale to poczekaj, bo mówiłeś, że te komentarii to chuj nie robią i ty byś nie mógł i że to jest słabe takie drążenie, no ale jednak Pandora chyba dobrze, że ten temat już został naświetlony, czy nie? No mówi, że to jest pojebane, co on robił i wiesz, no nie wiadomo, czy poniesie konsekwencje.
Nie no, te wiadomości były, kurwa, dziwne, no. W sensie, dla mnie było dziwne te takie romantyczne, te takie...
No hardo dziwne.
Mi, takie miłosne, romantyczne rozmowy z dwunastolatką, to jest pojebane. No to, to patrzysz na to i myślisz, co ty, kurwa, ten gość ma coś w głowie nie po kolei, jak, jakby był jakiś pierdolnięty.
Hmm?
On w ogóle, on w ogóle też jakby też miał problemy z jakimiś substancjami i też był, jak słyszałem o nim, że on jest taki, nie, nie tam nie wszystko stykał, jak to czytałem, to takie kurwa...
On tak. On sam o tym mówił, że on kiedyś po prostu grubo leciał i jemu to trochę tam, że ma teraz pewne defekty, nazwijmy to.
No tak, tylko to też nie jest wytłumaczenie na wszystko, nie? Bo jak słyszałem Popka, że kurwa, <laughs> że on...
No, wiadomo.
że on fiutem był owczarka, bo używki, a ja myślę, kurwa, no nie, no nie zdarzyło mi się tak, a, a brałem wszystko w dużych ilościach.
No.
<laughs> Myślę, że spokojnie mogłem z Popkiem sobie usiąść do stołu jednego i cztery dni nie wstawać, ale takich pomysłów to nie miałem, że nagle idę, ty, pa, patrz, tu pies jest. <laughs> Człowiek, to nie, no nie, nie zrzucajmy wszystko na używki, no.
No to grubo. Mhm. Dobra, ale nie odpowiedziałeś na pytanie. To dobrze, że to powstało, czy niedobrze? No bo zobacz, jednak musiał siąść ten komentarz i podrążyć, popytać.
A po co to powstało? A to nie po... Czy powstało? To dobrze. Kurwa, no nie wiem, no właśnie widzicie, to jest wasz content, no.
No, no.
Widzicie aferę i ją naświetlacie, a dlatego wracamy do początku rozmowy. Czy ja bym, kurwa, nagrał coś takiego, no... Nie wiem, no. Czy Sylwek musiał to nagrać, czy był to zajebisty temat?
O właśnie, jakbyś wiedział to o Stewarcie, a to byłby twój ziomek, to byś go dał na policję, czy nie?
Czy... <laughs> O kurwa, nie, takie pytania to... A kim on by dla mnie był?
Bo mnie, poczekaj, mnie o kumpla pytałeś za tysiąc złotych ze sklepu, czy bym podpierdolił.
A ty mnie teraz pytasz o, P o P D F-ach, chłopie, to jest troszkę, troszkę, troszkę...
Byłbyś dubielem, byłbyś dubielem i wiedziałbyś, że Stewart robi takie rzeczy, to byś go podpierdolił, czy nie?
Nie odpowiem na to pytanie.
Nie odpowiesz na to pytanie?
Czemu? Bo to w sumie nawet łatwiejsze chyba dostałeś.
Czym go podpier...
Albo co byś zrobił?
Co? Chyba żartujesz sobie.
No chyba nawet łatwiejsze.
Nie, no to jest trudne, w chuj.
Stary, tu mamy temat, wiesz.
Nie no, łatwiejsze, bo jest zero-jedynkowe, no oczywiście, że tak.
Nie wiem, no robili, robili moi koledzy pojebane rzeczy, ale nawet sobie nie przypominam, żeby, żeby nawet coś takiego blisko czegoś takiego było i nawet nie wiem, jakbym zareagował, przysięgam ci.
Czy nie oczywiście, że tak?
No nie mam pojęcia, myślę, żeby mnie wjebało w szok po prostu i tyle.
Hmm? No właśnie, no bo, bo, to, bo to jest jakby z jednej strony, wiesz, kumpla wpierdalasz do więzienia, z drugiej, no krzywdzi, wiesz, małoletnie osoby, nie?
Nie na...
No dylemacik jest. No bo nie, no bo tutaj na pewno nie ma czegoś takiego, że obym milczał, nie? Bo tutaj już ciężko jest milczeć.
Hmm?
Mm.
A to, co Sylwester o Boxdelu nagrał, to...
No chyba. <laughs> No chyba, no bo tak nie wiem, skąd dylemat jest w sumie, tak dlatego tak słucham tego.
Co? No mówię, że ciężko jest milczeć, że milczeć to jest no, no, no niemożliwe, bo mówię, te wiadomości i tak dalej, to wszystko było kurwa chore, więc trzeba coś zrobić, tylko pytanie co?
No właśnie. Nie no to, ale ogólnie chodziło bardziej o to, że nie, za, nie zakopałbyś tego w swojej głowie.
Pytanie, czy na przykład nie lepiej, nie lepiej zgłosić to, a zamiast nagrywać filmu. A co?
No tylko tu znowu...
A dobra, to teraz was zapytam.
No.
No.
A co wy o takiej opcji, że nie nagrywasz filmu, tylko zgłaszasz to służbom?
Zależy, czy jest aktywny w sieci.
Pom- dobra, pomijając argumenty Sylwestra, że było próbowane i tak dalej, nieważne, było próbowane, ktoś to chujowo, to ty to lepiej zgłosisz.
No.
Ty to tak zgłosisz, że tego nie mogło przeoczyć. To byście to zgłosili czy nagrali?
Ja bym zgłosił.
Nie no, zgłosić tylko...
A nagrać?
Ale to co innego, bo to bardziej chodziło o to, że ty mówisz, że to jest głupi argument, ale on nie jest głupi, bo presja społeczna na jakiś temat jednak powoduje to, że on jest bardziej niż mniej brany pod uwagę, no.
Że sprawy, służby bardziej się tym zajmują, nie?
Więc to tak trochę to zlekceważyłeś ten
Okej.
No, ja, ja...
argument, a on jest istotny
Że
Tak, ale ja mu...
akurat.
zrobienie presji medialnej, ale rozumiesz, ta presja medialna to też jest właśnie są takie jakby rykoszet taki, nie?
Tak.
Że niektóre rzeczy już nie cofniesz, na przykład takich skojarzeń, na przykład, że no teraz Boxdel dostaje od P D F-u.
Tak, no to możemy oceniać, czy to zostało dobrze zrobione i tak dalej, ale co do samego konceptu tego nacisku medialnego, żeby jakaś sprawa była załatwiona, no to chyba się zgodzisz, że to działa, nie?
Znaczy nie, no działa, tylko że, tylko że to jest strzał z kurwa z działa
No, no wiadomo.
Z armaty, tak.
armatniego, a nie snajperski, no.
Mm.
To ja ci, ja ci powiem, jaką ja miałem sytuację i jak zrobiłem, bo był jeszcze jeden twórca, co do którego było bardzo dużo materiałów i były to materiały poważniejsze niż Stu, tylko ten ziomek już nie jest aktywny w internecie.
No.
W związku z tym my z Bartkiem Sitkiem żeśmy to kopali, zebraliśmy cały ten materiał, on poszedł na prokuraturę, natomiast nie nagrywaliśmy o tym dużo więcej, poza gdzieś tam wniosłem wspomnienie, że no jest też taki, taka osoba, ale tam jeszcze nie wiemy, to jak macie jakieś informacje, to wyślijcie i tam jeszcze ludzie dosłali jeszcze kurwa bardziej hardkorowe historie. I poszło wszystko na prokuraturę i ja wychodzę z założenia, że jeżeli on dostanie zarzuty, tam wiesz, prokuratura to sprawdzi i stwierdzi, że okej, jest za co ziomka, wiesz, szarpać, to ja wtedy o tym nagram i wtedy to nagłośnię, bo na ten moment on nie jest aktywny na YouTubie, wiesz co chodzi? Więc to nie jest tak, że jest realnie na przykład zagrożeniem, ma dostęp do młodych osób czy whatever.
A uważasz, że ogólnie robienie zasięgów na takich tematach to, to siedzi?
Zależy jaki masz cel. Jak masz wyjebane w te zasięgi, one są efektem ubocznym, to spoko.
No to kurwa, nikt nie ma wyjebane w zasięgi.
Nikt nie ma wyjebane w takie zasięgi. No ja, ja właśnie dlatego nie nagrałem, że czułem, że mógłbym, że mógłbym,
Robisz, zarobisz milion na tym, no i co? To do brudne pieniądze czy nie?
Ale to uważasz, że to jest złe, no bo to idąc...
Ja was pytam.
No dobra, no to ja uważam, że jeżeli, jeżeli dobrze przygotujesz ten materiał, zrobisz go rzetelnie, jednocześnie on wywiera ten nacisk i coś się w tej sprawie zmieni, mimo że na przykład wcześniej była ruszana i nie było to podejmowane przez policję czy jakieś inne służby, no to sobie zarób. No i co w tym złego? No to miej z tego korzyść.
Okej. Wiecie, co jest, co jest kurwa zabawne?
No czemu nie, no?
Że to wszystko... Mieliśmy, a propos dinozaurowej rozmowy, mieliśmy spierdalać od tej telewizji, od tej prasy, a wszystko się, za, a wszystko się zamienia w to samo.
No. Staliśmy się dokładnie tym samym.
Tu mamy dziennikarstwo.
Tak.
To jest normalne dziennikarstwo śledcze, nie?